A który dom?
Gdzie tu wchodzisz, Mati bandyta?
O chuj. Jaki bandyta, wypuśćcie mnie.
Jest koniec.
Łysy.
I teraz pa co się robi.
Co się stało?
Nie no, dajcie mi tego alkoholika, ja go ogarnę.
Teraz pa. Mati, jest problem.
Jaki?
Tu w las tu chłop nie chce wyjść, a ja nie mam broni przy sobie.
Mati już jest przebrany na misję.
Kurwa. Mati, a masz pałę?
Mati wybrał kask, żeby się wtopić w tłum, tak!
To tam jest chłop.
Pomóż mi.
Policja!
Pomocy potrzebuję.
Policja!
Podstępem mnie tu zbawili pomocy.
Łysy, kurwa.
Nie chcą mnie
Alkoholik jebany.
Na ziemię!
wypuścić. O cholera, o.
Ja pierdolę, coś tam dzieje.
Zaraz mu zajebie.
Ręce do góry!
Ja mu zaraz
Do
Zostaw mnie.
zajebie.
góry!
Kurwa, otwierać.
Plecami do mnie!
Zostaw mnie. A, też mam, o chuj, o chuja, nie zdążyłem.
Nie, no to jest tak, to jest najlepsza postać Taco, nie?